Zaproś na święta więzionego chrześcijanina. Gorąco zachęcamy do przyłączenia się do tej ogólnokrajowej akcji, którą prowadzimy. Na świecie, w obozach koncentracyjnych, więzieniach, w rękach porywaczy przebywa obecnie dziesiątki tysięcy naszych braci i sióstr w Chrystusie. W takich krajach jak Korea Północna, Chiny, Iran, Erytrea, Pakistan otrzymują oni wieloletnie wyroki więzienia. W Indiach, Sudanie, Wietnamie, Indonezji, Uzbekistanie, Mjanmie mogą w każdej chwili znaleźć się w więzieniu albo tam już są. Są porywani w Burkina Faso, w Nigerii, w Egipcie. Troska o więźniów przyświeca nam od samego początku. Tak naprawdę nasza misja zrodziła się w sercu więźnia, pastora Richarda Wurmbranda, który spędził czternaście lat w komunistycznym więzieniu w Rumunii. Trzy lata w izolatce i właśnie tam, w jego sercu, zapłonęło słowo z listu do Hebrajczyków z rozdziału trzynastego, wersetu trzeciego, które stało się mottem naszej misji. Pamiętajcie o więźniach, jakbyście współwięźniami byli. I właśnie do tej pamięci, aktywnej pamięci chcemy nas zachęcić w tym czasie kwarantanny, kiedy to choćby nieco bardziej możemy zrozumieć w niewielkim stopniu los tych, którzy od lat są więzieni. I dlatego zachęcamy, aby wybrać spośród przedstawionych na naszej stronie internetowej sylwetek więźniów jedną osobę i zaprosić ją do siebie na święta, do swojego domu. Nawet jeśli jesteś osobą samotną, zaproś kogoś takiego. Wybierając taką osobę, módlmy się za nią. Dowiedzmy się najwięcej, ile tylko możemy o niej, o jej rodzinie, a potem przygotujmy dla niej miejsce przy naszym świątecznym stole. Z zastawą, krzesłem specjalnie dla niej przeznaczonym. Jeśli to możliwe, wydrukujmy też jej zdjęcie i połóżmy na krześle, aby pamiętać i modlić się. Oto więźniowie, których wybraliśmy spośród tych tysięcy, a których można zaprosić osobiście do duchowego udziału w czasie świąt wielkanocnych w swoim domu. Zhang Wenshei w Korei Północnej, porwany z Chin przez północno-koreańskich agentów w listopadzie dwa tysiące czternastego roku. Skazany na piętnaście lat więzienia.
Wang Yi z Chin, aresztowany w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, skazany na dziewięć lat więzienia. John Kao z Chin, aresztowany w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, skazany na siedem lat więzienia. Imran Ghafoor z Pakistanu, aresztowany w lipcu dwa tysiące dziewiątego roku, skazany na dożywocie. Musi Eyob z Erytrei, aresztowany w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, wyrok nieznany. Zhang Shaoyi z Chin, aresztowany w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku, skazany na dwanaście lat więzienia. Tuen Teodros z Erytrei, aresztowana w dwa tysiące czwartym roku, wyrok nieznany. Mussi Ezaz z Erytrei, aresztowany we wrześniu dwa tysiące siódmego roku, wyrok nieznany. Haile Naizgi z Erytrei, aresztowany w, w maju dwa tysiące czwartego roku, wyrok nieznany. Kidane Weldoł z Erytrei, aresztowany w marcu dwa tysiące piątego roku, wyrok nieznany. Alimujiang Yimiti z Chin, aresztowany w styczniu dwa tysiące ósmego roku, skazany na piętnaście lat więzienia. Zachęcamy również, jeśli macie taką możliwość, wyślijcie nam wiadomość, którego więźnia wybraliście. Możecie ją zamieścić w komentarzach pod tym nagraniem YouTube, na naszym Facebooku albo wysłać na adres e-mail biuro małpa g p c h kropka p l lub napisać S M S na numer telefonu pięćset cztery czterdzieści pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt pięć. Nie zapomnijmy też o wybranym przez, naszym wie-, przez nas więźniu i innych więźniach, także po świętach. Pamiętajmy o nich, dopóki choćby jeden z nich będzie więziony za wiarę.